Kto to jest? Tola? Pokaż, jak Tola się płaczesz. A jak się śmiejesz? O, ślicznie. A powiedz mama.
Mama, Tata, Baba, Dada,
A tata? A babcia? A dziadek? A powiedz e, pupa?
Papa, Peps,
A pieprz? A powiesz e, na przykład e, powiedz dużo,
Dużo.
Do, Mama,
mało,
A płatki?
pła, cyki.
Ba, Di,
Ślicznie.
Pięknie. A powiedz jeść.
Ye,
A jak jest, jak, jak niedźwiedź robi? Zje?
A powiedz buła. Nóżka Toli? A powiedz buła. I druga nóżka? Powiedz buła.
Bua,
A powiedz, jak robi krowa. Mu. A kurka?
Tata,
<laughs> Jeszcze raz, jak kurka robi.
Ta,
Mhm. A jak piesek szczeka? Piesek jak szczeka? Rybki chcesz zobaczyć, tak?
Ta,
To za chwilkę musisz powiedzieć, jak piesek szczeka.
Pep,
Pieprz. A szczeka jak piesek? A tak wyje.
Oh,
U, a jak owca robi?
Ba,
A jak robi krokodyl?
Da, Ba, Ba,
Kła. Kła. A powiedz jeszcze, to linia miła.
Miła. Jak jest miła? Tola? Powiedz miła.
Mua,
Miła, ślicznie. A powiedz, co to?
Tata,
A powiedz, e,
Papa.
Baba, Da,
a powiedz chcę. Chcę. A powiedz daj.
Da, Da,
A powiedz Jurek. Jurek powiedz.
Da,
Jurek.
Bo na zero dostanie.
Da,
Kto tam jest? A Tola zaśpiewamy. Stary niedźwiedź mocno śpi. Jak śpi? Stary niedźwiedź mocno śpi. Śpi. My się go boimy. O tak, na palcach chodzimy. Pokaż paluszki. Jak się zbudzi, to nas zje.
D,
Jak się zbudzi, zaraz go skończymy śpiewać. To jak się zbudzi, to nas zje.
D,
Pierwsza godzina, pokaż. Niedźwiedź śpi. Pokaż, jak śpi.
E, E, E,
Jak śpi, pokaż. Pokaż, jak niedźwiedź śpi. Śpi jak niedźwiedź. Druga godzina, niedźwiedź chrapie. Trzecia godzina, niedźwiedź łapie.
Łapie!
Ślicznie. Powiedz papa Tola.
Pa.